Nie wszystko, co czujesz, jest prawdą. Nie daj się zwieść swoim emocjom. Naprawdę, nie wszystko, co czujemy, jest prawdą, ale głowa ci to wmawia. Czujesz złość i już masz w głowie scenariusz, że ktoś cię zawiódł, ktoś cię skrzywdził. Czujesz lęk i głowa podpowiada, na pewno stanie się coś złego. Czujesz wstyd, a głowa mówi ci, że jesteś do niczego. Emocje są potężne, ale to nie są fakty. To tylko sygnały, informacje, fale, które przychodzą i odchodzą. Problem jest w tym, że kiedy nie umiesz się zatrzymać, twoja głowa zaczyna opowiadać historię. I wciąż cię w nie tak mocno wciąga, że już nie wiesz, gdzie się kończy emocja, a gdzie zaczyna iluzja. Ale wiesz co? Można to zmienić. Kiedy zaczynasz nad sobą pracować, uczysz się patrzeć na swoje emocje z dystansu. Nie reagujesz już tak automatycznie. Nie wierzysz w każdą historię, którą głowa ci podpowiada. Zatrzymujesz się, oddychasz, patrzysz na emocje jak na chmury. Wiesz, że zaraz odpłyną. I tutaj właśnie pomaga medytacja. Bo kiedy codziennie siadasz w ciszy, uczysz się wyciszać chaos w środku. Uczysz się odróżniać prawdę od opowieści. Uczysz się widzieć swoje emocje, zamiast w nich tonąć. Im więcej w tobie spokoju, tym mniej głowa ci wkręca. A wtedy możesz już sama zdecydować, jak chcę reagować, jak chcę o sobie myśleć, jak chcę żyć. Bo emocje są ważne, ale prawda jest cichsza. Naucz się jej słuchać. Zostaw serce, jeśli też uczysz się ufać sobie bardziej niż swoim emocjom i podziel się z tym kimś, kto wciąż w to wierzy. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę www.mindscape.pl. Tam darmowy fragment e-booka do pobrania, który podpowie Ci, jak można siebie przepracować. Zapraszamy również na nasz kanał Facebook Peter i Maja. Tam sporo treści do poczytania i do posłuchania. Serdecznie zapraszamy.